Sierpień za nami, pora na podsumowanie produkcji energii przez fotowoltaikę oraz zużycia energii przez pompę ciepła. Wyniki lekko zaskakujące. Zapraszam. Dla przypomnienia, fotowoltaika dziewięć osiemdziesiąt sześć kilowatopika, pompa ciepła NIBE F dwadzieścia jeden dwadzieścia myślnik dwanaście. Jak wyglądała produkcja w sierpniu? tysiąc dwieście cztery kilowatogodziny, czyli jakieś dziesięć procent mniej niż w lipcu i siedemnaście procent mniej niż w najlepszym miesiącu w tym roku, czyli w czerwcu. Spodziewałem się trochę więcej w sierpniu, ale pogoda nie rozpieszczała, jeśli chodzi o opady i zachmurzenie. Było sporo dni, kiedy zachmurzenie było całkowite. Z drugiej strony temperatury były dosyć niskie, jak na sierpień, także teoretycznie fotowoltaika pracowała z lepszą skutecznością. Maksymalna produkcja pięćdziesiąt sześć siedemdziesiąt pięć kilowatogodziny dzienna, czyli o jakieś czternaście procent mniej niż maksimum osiągnięte w tym roku, a minimalna produkcja to siedem pięćdziesiąt cztery, czyli mega badziewna, ale był to dzień, w którym niebo było cały czas zachmurzone. Tak wyglądał rozkład miesięczny produkcji w poszczególne dni. Widać korelację produkcji od dwudziestego do dwudziestego trzeciego z zachmurzeniem. Tutaj takie duże opady były dwudziestego siódmego. Ta skala jest do dolnego wykresu, a ta jest do górnego, więc ten wykres środkowy nie ma skali. To był na pewno dwudziesty siódmy, ale te wielkie opady były już w nocy, także nie wpłynęły na produkcję. Jak wyglądało to statystycznie? Oczywiście zero dni powyżej sześćdziesięciu kilowatogodzin, sześć dni powyżej pięćdziesięciu kilowatogodzin, szesnaście dni powyżej czterdziestu, dwadzieścia sześć dni powyżej trzydziestu, dwadzieścia osiem dni powyżej dwudziestu kilowatogodzin, trzydzieści dni powyżej dziesięciu kilowatogodzin i jeden dzień poniżej dziesięciu kilowatogodzin. Ta mniejsza produkcja w sierpniu wynika przede wszystkim z tego, że skrócił się czas produktywności instalacji fotowoltaicznej o prawie dwie godziny w stosunku do lipca. W lipcu produkcja rozpoczynała się około szóstej rano, a kończyła się średnio o dziewiętnastej trzydzieści. Na początku lipca była to dwudziesta, pod koniec lipca dziewiętnasta. A w sierpniu realnie produkcja zaczyna się o siódmej, a kończy się o osiemnastej, także jest dwie, dwie i pół godziny krócej niż w lipcu. Ta różnica w produkcji nie jest bardzo drastyczna, bo czas produkcji skrócił się o jakieś dziewiętnaście procent, a produkcja jest mniejsza tylko o dziesięć procent. Ale uciekł czas z najmniejszą produkcją, także dlatego różnica nie jest aż taka duża. Temperatura też teoretycznie sprzyjała. Było kilka dni, gdzie średnia temperatura była sporo powyżej dwudziestu pięciu stopni, a maksymalna osiągana trzydzieści pięć stopni w cieniu, ale generalnie sierpień moim zdaniem był chłodny, dlatego sprzyjało to produktywności instalacji fotowoltaicznej. A jak wygląda to statystycznie? tysiąc dwieście cztery, ponad tysiąc dwieście cztery Kilowatogodziny wyprodukowane, trzydzieści jeden dni, także średnia trzydzieści osiem. Widać, że jest to czwarty miesiąc, jeśli chodzi o produktywność w tym roku. Ten miesiąc zapewnia prawie piętnaście procent teoretycznej naszej produkcji, która jest wyliczona ze, na stronie Unii Europejskiej. Wygląda na to, że przekroczymy to, bo obecnie już jesteśmy na dziewięćdziesięciu siedmiu procentach tej, tej przewidywanej produkcji. Brakuje tylko niecałych dwustu dwudziestu trzech kilowatogodzin, żeby osiągnąć tą teoretyczną produkcję. Także w kontekście roku produkcja jest bardzo dobra. I do końca sierpnia mamy wyprodukowane już siedem tysięcy dziewięćset trzydzieści kilowatogodzin. Myślę, że produkcja we wrześniu będzie już dosyć słaba. Przewiduję maks osiemset, a później październik, listopad, grudzień to jest już jakaś drobnica. Ale mimo wszystko powinniśmy przekroczyć tą zakładaną produkcję, która wynosi osiem tysięcy sto, o jakieś siedemset kilowatogodzin. Zobaczymy. Średnia roczna trzydzieści dwa sześćdziesiąt dwa, co w porównaniu do średniej rocznej wyliczonej dwadzieścia dwa i trzydzieści trzy to dużo, ale teraz będą te gorsze miesiące produkcyjne, więc średnia poleci na łeb na szyję. Zużycie całego obwodu pompy ciepła sześćdziesiąt sześć i trzy kilowatogodziny, czyli mało jakieś dwie kilowatogodziny dziennie. Grzaliśmy tylko wodę, trzy dni był włączony urlop, także de facto zużycie jakieś dwa i dwa w te dni, kiedy była używana ciepła woda użytkowa. W teorii grzanie wody kosztowało nas jakieś czterdzieści cztery złote. Pewnie trochę więcej, bo jest to liczenie po cenach enowskich bez V A T u, ale w teorii jest to za darmo, bo fotowoltaika wyprodukowała wystarczająco dużo energii, żeby zapewnić zapotrzebowanie na cały rok. Obecnie pompa zużyła od początku roku trzy tysiące dziewięćset siedemdziesiąt pięć kilowatogodzin, co daje nam trzy tysiące dziewięćset pięćdziesiąt cztery kilowatogodziny nadwyżki z fotowoltaiki, ale jest to zużycie tylko przez pompę ciepła, czyli nie jest uwzględnione żadne inne zużycie energii elektrycznej. Wygląda, że w praktyce uda się tą pompę ciepła zaspokoić, ale jak widać teoretyczne przewidywane zużycie będzie powyżej siedmiu tysięcy dwustu kilowatogodzin, a instrukcja mówi o sześciu tysiącach dwieście. Prawdopodobnie przede wszystkim różnica wynika z tego, że bardzo dużo używamy ciepłej wody użytkowej i być może w porównaniu do średniego szwedzkiego domu jesteśmy gorzej, gorzej ociepleni. W każdym razie wygląda na to, że zużyjemy jakieś tysiąc kilowatogodzin więcej niż przewiduje to instrukcja. Oczywiście wszystko zależy od tego, jak zimno będzie w zimie, jak wcześnie zacznie się jesień, wygląda na to, że już się zaczęła. No i, i być może zużyjemy mniej kilowatogodzin, jeżeli będą blackouty, bo nie będziemy mogli się grzać. Albo więcej, bo będziemy musieli ogrzewać wychłodzony dom. Trudno zgadnąć. Dalej widać, jakie były produkcje pompy ciepła W poszczególnych strefach widać, że na ogrzewanie zero, ogrzewanie grzałkami zero. Jak było wcześniej widać, cały obwód pompy pobrał sześćdziesiąt sześć kilowatogodzin, a pompa oddała prawie dwieście trzydzieści kilowatogodzin do ciepłej wody użytkowej, z czego zero przecinek osiem było grzałkami, bo raz była włączona ciepła woda na żądanie. Prawdopodobnie stąd to zużycie grzałkowe. Sama pompa zaraportowała, że pobrała czterdzieści osiem kilowatogodzin z sieci i tyle oddała do ciepłej wody użytkowej. Dlatego C O P z samej pompy cztery siedemdziesiąt pięć, zaskakująco dobre. Niby było kilka bardzo gorących dni. Może akurat w momencie, kiedy pompa produkuje, czyli od dziewiętnastej, to miejsce, w którym stoi, było nasłonecznione i była tam wysoka temperatura. Trudno powiedzieć, skąd takie wysokie C O P. A C O P całego obwodu trzy czterdzieści cztery też nie najgorzej. Liczba włączeń w miesiącu osiemdziesiąt jeden, co daje niecałe trzy włączenia dziennie, czyli ciągle ok. Tak to wygląda po stronie pompy, całkiem przyzwoite wartości. Jak wyglądało zużycie i produkcja w poszczególnych strefach. Tyle pobraliśmy z sieci, tyle w strefie szczytowej, tyle w strefie pozaszczytowej, czyli w szczycie pobraliśmy tylko dwadzieścia cztery procent energii, ciągle bardzo dobry wynik. Tyle całkowicie oddaliśmy energii do sieci, tyle w szczycie, tyle poza szczytem, czyli też, też korzystnie, patrząc na to, w jaki sposób plus roz-, rozlicza strefy, czyli strefy się bilansują. Takie było teoretycznie całkowite zapotrzebowanie, czyli zużycie z licznika plus autokonsumpcja. Taka nadwyżka w szczycie, bardzo mała już nadwyżka poza szczytem. Prawdopodobnie w przyszłym miesiącu poza szczytem będzie już brakowało energii, czyli będzie trzeba ją bilansować energią produkowaną w szczycie. Autokonsumpcja szczytowa duża, co też jest bardzo zadowalające, bo szczytowa energia jest dużo droższa w plusie. Poza szczytem mała autokonsumpcja, taka autokonsumpcja w szczycie, taka poza szczytem, taka autokonsumpcja całkowita, czyli osiemnaście procent autokonsumpcji, więcej niż w zeszłym miesiącu. Prawdopodobnie wynika to z tego, że byliśmy dużo więcej w domu, bo w zeszłym miesiącu byliśmy na wakacjach. Finalnie sześćset pięćdziesiąt kilowatogodzin nadwyżki w miesiącu, licząc inne zużycie energii elektrycznej oprócz pompy ciepła, czyli całkowite zużycie energii elektrycznej. Całkiem dobrze, jest to jakiś zapas na przyszłe miesiące, ale wątpię, żeby udało nam się zaspokoić zapotrzebowanie całego gospodarstwa domowego, bo jak widać zużycie miesięczne to jest coś między czterysta a pięćset kilowatogodzin, także rocznie jest to jakieś pięć do sześciu tysięcy kilowatogodzin, więc na pewno nie uda się tego zaspokoić. W przyszłym roku prawdopodobnie będzie lepiej, bo Mój komputer, który działa dwadzieścia cztery na siedem, zużywa miesięcznie prawie sto pięćdziesiąt kilowatogodzin energii i w połowie września zostanie on wyłączony, przynajmniej na dużą część dnia, bo Ethereum przechodzi na Proof of Stake, czyli nie będzie można go już kopać, dlatego mój komputer będzie mógł być wyłączony, ale w planach są nowe, inne urządzenia elektryczne, także być może aż tyle miesięcznie nie da się zaoszczędzić, ale finalnie w skali roku są to prawie dwie megawattogodziny, więc może w dwa tysiące dwudziestym trzecim uda się zaspokoić prawie całe zapotrzebowanie, bo odejmując to zapotrzebowanie, które obecnie jest, wtedy miesięczne zapotrzebowanie wyniesie między trzysta a trzysta pięćdziesiąt kilowatogodzin, czyli rocznie jakieś trzy tysiące sześćset a cztery tysiące z kawałkiem. Jakbyśmy się mniej grzali, to może byśmy się zamknęli w, w produkcji. Zobaczymy. W tym roku, w tym roku na pewno się nie uda. Z dziwnych rzeczy oczywiście związanych z plusem. Dostaliśmy w końcu informację, że nasza instalacja jest podłączona od plusa i jest tam informacja, że jesteśmy w taryfie G jedenaście. Także Plus jest to chyba najlepsza firma na świecie, bo umowę mam podpisaną na G jedenaście z rozliczeniem jeden do jednego. Później okazało się, że przy rozliczeniu jeden do jednego może być tylko G dwanaście W, więc przełączyli nas na to G dwanaście W. I mamy licznik dwustrefowy i Enea nas poinformowała, że mamy G dwanaście W i na liczniku jest G dwanaście W. Ale ostatnio pan przyjechał zmieniać licznik na licznik, który pozwala na zdalne odczyty i powiedział, że nie może nam go wymienić, bo w papierach wygląda to, że jest ciągle G jedenaście, mimo tego, że licznik jest G dwanaście i zlicza energię w strefach. Także widzę, jaka będzie faktura i jaka czeka mnie batalia z plusem, gdy dostanę pierwszą fakturę. Także akurat ta niespodzianka niezbyt fajna. A ogólnie uważam, że sierpień produkcja całkiem dobra, choć spodziewałem się lepszej, a zużycie na pompie ciepła nie zaskakuje. Z reguły musimy się zacząć ogrzewać w połowie września, także za dwa tygodnie pewnie już włączymy ogrzewanie. Być może nawet szybciej, bo już w sierpniu zdarzyły się noce, gdzie było dziesięć stopni, także, także na pewno od września będziemy się już grzali. Ciągle jestem zadowolony z fotowoltaiki i pompy ciepła. Jedyne dwa zmartwienia to, czy będą blackouty i czy będę mógł się grzać w zimie, jeśli nie będzie energii elektrycznej. Nawet dostałem od firmy, z której często kupuję jakieś narzędzia i sprzęt do domu, informacje z ofertą na agregaty prądotwórcze. Widzę, że już firmy zwęszyły rynek i coraz więcej jest nawet spamu związanego z agregatami i małymi magazynami energii. Nad małym magazynem energii też się zastanawiam, nie po to, żeby zasilać pompę ciepła, ale raczej, żeby zasilać ewentualnie inne odbiorniki. Też taki magazyn przydałby mi się na co dzień w pracy, więc nie jest to jakiś całkowicie bezsensowny wydatek. A drugi teoretycznie negatywny aspekt mojej fotowoltaiki to jest to, że kupuję prąd z plusa i oni nie wiedzą, co, co mi sprzedają. Także spodziewam się batalii o pierwszą fakturę.
A poza tym wszystko dobrze i ciągle polecam rozwiązanie P V I P C. Dzięki.